Dzień dobry, godzina 8:50, kolejny dzień wyzwania. Właśnie zbieram się, żeby pobiegać i przy okazji zaniosę wycieraczki do samochodu. Odkurzę też wewnątrz go i będę miał już to z głowy. I tak. Dzisiaj właśnie kolejny dzień treningu biegowego. Tak jak ostatnio, 5 minut spaceru, marszu, minuta biegu, 3 razy tak, no i ochłonięcie. Zobaczymy, jaki będzie mental i jak będzie mi się chciało. No, dzisiaj trochę się tak średnio wyspałem, bo poszedłem spać o pierwszej. Wstałem niedawno, więc pospałem te 7 godzin, ale to już inny jest harmonogram, to troszeczkę inaczej to odczuwam. I też alergię już powoli mocno czuję, ale jest ok. Dobra, biorę sobie, lecę biegać i pewnie troszkę coś tam dogram jeszcze później, no bo tak jak mówiłem, popołudnie mam zawalone, więc pewnie nie będę nagrywał, a też nie chciałbym tak jak wczoraj po północy nagrywać, więc do później. Godzina 9:50, autko wysprzątane, pobiegałem, teraz będę robił trening siłowy i śniadanie. Wczorajszy trening zrobię klatki, nie zrobiłem. Dzisiaj nie pamiętam, co jest. Pewnie przedramiona, to zrobię klatkę i przedramiona. W ogóle zrobiłem wtopę, bo poszedłem z tymi rzeczami do samochodu, no a nie wziąłem kluczyków od samochodów. No i zostawiłem w piwnicy wszystko, poszedłem biegać, wróciłem, musiałem jeszcze obrócić. No taki ze mnie inteligent. No, to do później, albo do jutra, nie wiem, zobaczymy, cześć.